Hej, z tej strony Krzysiek, a to kolejny odcinek z Pucharu Świata z Fine Ski Jumping. Moi drodzy, nie przedłużając, kolejne zawody w Niżnym Tagile. Ostatni konkurs nie wyszedł po myśli skoczków, bo tylko jeden w ogóle punktował. A więc nie przedłużając, rozpoczynamy kolejny odcinek i kolejne zawody w Niżnym Tagile. No, ładna skocznia, jak widzimy na obrazku. Szkoda, że nie jest to większy obraz. Natomiast ładna skocznia. Ogólnie. No, byleby skoczkowie sobie radzili. Dzisiaj wiatr pod narty. Narty, oj, się przejęzyczam znowu. Siergiej Tkaczenko. 126, aby objąć prowadzenie. Daleko! I 130 metrów skoczył, no. Kwalifikacja będzie pewna do konkursu. To tylko zdecydowanie starczy do awansu do serii do konkursu, ale do serii finałowej, jak byłby to konkurs, to też. No, więc super skokiem rozpoczynamy tę kwalifikację. No i nasza nadzieja. Jeszcze młoda. Jarosław Krzak. Nasz młody skoczek. Oj, ale niestety zbyt wcześnie się wybił. I 67 metrów tylko. No i to jest ostatnia lokata. Niestety. Niestety, ale ostatnia lokata. Niko Kytosaho zyskał awans. No i Kamil Stoch. No. Kamil, nasza legenda sportu. Nasza legenda w skokach. Ale nisko leciał. Coś jest nie tak. Tylko 108. Niska parabola lotu. No coś z tym odbiciem znowu jest nie tak. No ale Sergiej Tkaczenko awansował do konkursu, skoczył daleko, więc można skakać daleko. Tylko trzeba dobrze się odbić. No, a z takim wiatrem, jaki miał Schliewenthal i dalej ma, no to No, coś nie wychodzą te skoki. 93 metry tylko. No i nawet ze stochem jest. Sabirżan Mominow uzyskał awans do konkursu. A więc dwóch Kazachów w konkursie. Markus Eisenbichler. No i daleko. Ładny skok 124. Nawet 20 dostał, no i kwalifikuje się do konkursu. Może nie zabłyszczał jakoś, ale ważne, że w konkursie jest. Bo on jeszcze punktów w ogóle nie zdobył w tym sezonie. No i pierwsi zawodnicy z punktami. Nishika Jelew. Zobaczymy, jak tutaj sobie poradzi. Ale to jest krótki skok. Króciutko. 113 tylko. No i bez awansu 24. No 28 skaczących to jest mizerna szansa na kwalifikację. W zasadzie już prawie nijaka. No i Paweł Wąsek, nasza nadzieja. Również. Też bardzo utalentowany nasz młody skoczek. Tylko by nie skakał jak reszta. O, na przykład takie, żeby takich skoków nie oddawał. Bo to 105, jeszcze spóźnił ten skok. No, nie mogło to się dobrze zakończyć dla Pawła. Takim sposobem. No na razie dwóch skoczków w konkursie z naszych. No i Andrzej Stękała. No Andrzej, to jest wielka nadzieja. Na razie ten sezon na pewno dużo lepszy niż tamten poprzedni. Ten bez punktów, w tym już punkty ma. No pięknie! Poza rozmiar. 135,5. Nie, 3,19,5 noty. 1 dwudziestka i 1,19. I pierwsze miejsce, nota 145. Znowu bardzo wysoka nota. No i ładnie. Pierwszy Polak w konkursie. Jakby tak w konkursie skakał, to na pewno punkty będzie i będzie walczyć o wygraną nawet. I o podium całe. A teraz Sander Vossen Eriksen, młody Norweg. Wiemy, że Norwedzy lubią wiatr pod narty.
No i to jest dobry skok. 130 metrów. I druga nota. A więc za Andrzejem Stykałą. Ale przed Siergiejem Tkaczenko. A więc trójka naszych. Na razie na pierwszych trzech miejscach. O, byłoby pięknie, jakby w konkursie powtórzyli takie skoki. No i Piotr Żyła. Nie wieje mu tak mocno, tylko 0,9. A więc trzeba tutaj przede wszystkim się bardzo dobrze odbić. No i nie spóźniać skoków. No i niestety, lądowanie fatalne, 118 metrów tylko. 38 lokata. Niestety, ale no to nie ma w ogóle żadnych szans. Awans. Przez zaledwie 7 skoczków Żyła. Mariusz Lindvik, no. Mariusz naprawdę ostatnio zachwycił. Może nie zachwycił, ale punkty zdobył. No i kolejny spóźniony skok. Ale to jest powyżej punktu K chyba. Nie, 118. I 35 dopiero. No to 107 i... No, nie daje mu awansu. No to 110 daje awans. Powyżej 110. Na razie czterech naszych skoczków dalej w konkursie. Zostało raz, dwa, trzech skoczków, z czego trzech Polaków. No i Klemens Murańka, no z wiatr mocno pod narty wieje. A więc skupienie, żeby przede wszystkim jednak nie zepsuć skoku, nie spóźnić. O nie! Upadł! Upadł! Nie! Kolejny upadek! Murańki. Ależ ten chłopak ma pecha ostatnio. On sierota ci jest. Ależ ten chłopak ma ostatnio pecha. Jeszcze dwóch zostało skoczków. Dawid Kubacki. No, Dawid. Wiatr nieco osłabł. Chociaż i tak dalej mocny. Powyżej 1,5 metra na sekundę pod narty. No i to jest może punkt K, tak, 120. I awans nie. Drugi oczekujący. Chyba tak. Tak jest. Za Etu jeszcze CNN-em. Że jest taka sama nota.
Więc powinien być ex aequo. No i Casey Larson, mocny, bardzo mocny wiatr pod narty, 2,2 teraz już. Ale co on zrobił? 86,5, no fatalnie to wyglądało. Po wyjściu z progu. Leciał bardzo niziutko, no i bez szans. No i czy Kubacki? No nie ma awansu. Mimo tego, że ma taką samą notę co Edu. No to jest jakiś pech totalny. Zobaczmy. Domena. Może Domen zepsuje. Taka może ostatnia nadzieja. Wiatr nie wieje mu mocno. No chociaż wzmaga się. Ale około metra na sekundę. No i... Nie będzie w konkursie! Jest awans! Jest awans Dawida Kubackiego. Mamy Polaka w konkursie, więc mamy 5 skoczków razem w konkursie. No przynajmniej los oddał nam trochę. No, Peter Prevc wygrywa kwalifikację. 139 metrów skacząc. No Andrzej drugie miejsce zajął. No, naprawdę kwalifikacje dla nie wszystkich były udane. Dla Domena Prevca w szczególności. Natomiast no niestety czwórka, piątka Polaków poza konkursem. Natomiast ważne jest to, co w konkursie będzie. Wyczyniał Dawid Kubacki i Andrzej Stękała. Siergiej Tkaczenko, aż wstanę, bo sobie leżę w łóżku. No, 120 metrów. Siergiej. Przede wszystkim nie spóźni skoku. No i pięknie. Leci daleko, daleko. Powyżej 130 będą dzisiaj pierwsze punkty. 130 metrów. No to powyżej 130. 132,9. No i pierwsze punkty Siergieja Tkaczenki w tym sezonie. To już pewne. No i pięknie się zaczyna ten konkurs. No, oby tak dalej. Markus Eisenbichler. 1,5 metra na sekundę wiatr pod narty. Może nie jest to huraganowy wiatr, ale taki w normie. Który trochę słabnie. No i niestety. Ale jest to daleki skok. Powyżej punktu K. 123 metry, no to 119,9. Trzecie miejsce, no. Ciężko powiedzieć mi, czy z tą notą może mieć pewne szanse na awans do serii finałowej, czy nie.
No, zobaczymy, jak reszta będzie skakać. Andrzej Sękała. No Andrzej. Taki skok. Przynajmniej 120-metrowy jak podczas kwalifikacji. Ale leci wysoko, wysoko, daleko. Pięknie, 135,5. 1 na 20, 4 noty 19,5. No, że idealny skok normalnie. To był. Trzeba przyznać. No i Andrzej Semenicowy wyprzedza już o 10,1 punktu. Sander Vosan Eriksen. Huraganowy wiatr pod narty, no Norweg. Norwedzy są znani, że lubią wiatr pod narty i to takie mocne też. Ale nie. Za wcześnie się wybił. Zdecydowanie 76,5. Ledwie. No to jest fatalny skok Norwega. A więc bez punktów. No i za mną ostatni w pierwszej serii Dawid Kubacki. Dawid w miarę dobry wiatr pod narty, który się wzmaga troszkę. 1,5 metra na sekundę pod narty. Ale nie. Spóźnił skok. 98. 34. Niestety, ale to jest dzisiaj bez punktów. Dawid zostanie. Ale Andrzej prowadzi. No i patrzmy się. Filip Aschenwald prowadzi 142. Rekord skoczni. Andrzej dopiero szósty. Może skoczył bardzo dobrze. Sergiej 19. I czy punkty zdobędzie Markus? Nie. 34. Ile mu zabrakło? Stosunkowo niewiele. Około 3 punktów, ale dobry występ Markusa. Niestety Kubacki i Sander Fossen Eriksen zepsuli swoje skoki. A więc bez punktów. Skoki, skoki. Ech, no tak, 2 punktów. No około 3 zabrakło Dawidowi. Znaczy nie Dawidowi, tylko Markusowi. A więc rozpoczynamy serię finałową. Siergiej Tkaczenko. Siergiej, nie zepsuj tego skoku, byś przynajmniej miał parę punktów. No, w końcu chyba wypada. Byś miał więcej punktów niż ten jeden mizerny.
Ale nie. To będzie ten jeden mizerny punkt 113. 12, dopiero ostatni. A więc mizerny jeden punkt. Nawet za Patrykiem Gąsienicą, do którego niewiele przynajmniej stracił, ale no jednak z Amerykaninem. No i Andrzej Stękała. Ile musi skoczyć? 135,5, 136,5, nawet dalej niż podczas pierwszej serii. Andrzej, wierzymy w ciebie. Uuuu. Ale to jest bardzo słaby skok, no i koniec konkursu do Andrzeja. 90 metrów, no to nawet 200 nie było, no i to jest mizerny punkt do klasyfikacji. Niestety. A więc konkurs wygrywa Filip Aschenwald. Kilian Peier na miejscu drugim. Jan Żelaniszek na miejscu trzecim. Niestety, ale no Andrzej się nie popisał w finale. Tylko 90 metrów. Natomiast Filip Aschenwald wygrywa konkurs. No Filip bardzo dobrze się spisał dzisiaj. Naprawdę. Nie spodziewałbym się tego. Raczej, że Filip akurat jest w stanie się spisać na naprawdę wysokim poziomie. Takim wygrać konkurs. No ale jednak udowodnił, że jest w stanie wygrywać. No, trochę jestem zły na to, co się stało w finale. Natomiast my patrzmy się na klasyfikację Pucharu Świata. Ryoyu Kobayashi dalej liderem Pucharu Świata. Peter Prevc drugi. Trzeci Kraft, czwarty Aschenwald, więc awansował bardzo na wysoką lokatę. Kilian szósty? O! Nawet nie wiedziałem, że szósty jest Peier, 12 Ammann. Casey Larson 15 ex aequo z Cene Prevcem w klasyfikacji. Dawid Kubacki 21, 27 Murańka, 28 Lindvik i 29 Piotr Żyła. Sander Vossen Eriksen 34, 36 Andrzej Stękała, 42 Siergiej Tkaczenko, 43 Paweł Wąsek z Zigą Jelarem. Bez punktów dalej wielu zawodników, choć już Zostało niewiele, bo 4. A kto prowadzi w Pucharze Narodów? No oczywiście, że Japonia rządzi, miecie rywali. No i aż screena sobie zrobię. Japonia prowadzi, Polska szósta, a więc niestety daleko. No, jeszcze 5 nacji zostało bez punktów w ogóle w tym sezonie Pucharu Świata. Ciekawe, czy je zdobędą w ogóle. No, druga Słowenia i trzecia Austria. Jeszcze Niemcy czwarta i piąta Norwegia. A więc moi drodzy, ja wam już dziękuję za ten odcinek. Jeżeli wam się spodobał, to oczywiście nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę oraz zasubskrybowaniu tego kanału, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. A my się już widzimy na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich, które już niebawem. A ja wam jeszcze raz serdecznie dziękuję, no i do zobaczenia.